Dzień dobry, Ewelina Prus-Bizoń, Towarzystwo Miłośników Andrychowa. Witam wszystkich widzów Wrzuć Info. Chciałabym zaprosić Państwa, jak co roku, już 23 raz, do udziału w kweście na renowację zabytkowych nagrobków. Kwesta organizowana jest przez Towarzystwo Miłośników Andrychowa i Hufiec ZHP Andrychów. A dzisiaj postanowiliśmy nagrać dla Państwa krótki materiał dotyczący pomników, które zostały poddane renowacji oraz taki krótki spacer dotyczący takich ważnych osobistości Andrychowa spoczywających na tym cmentarzu. Tutaj jesteśmy przed kaplicą Koświckich i widzicie Państwo plan cmentarza komunalnego. Ta część jest to najstarsza część cmentarza, natomiast po tym jak wdowa po Józefie Koświckim dokupiła tutaj kawałek ziemi i postanowiła wybudować taką kaplicę grobową dla swojej rodziny, to miasto również pod pewnymi warunkami, również hrabia Bobrowski, postanowili tutaj dokupić kolejne działki, aby powiększyć obszar cmentarza. No i chciałam Wam zadać też taką zagadkę, czy to jest pierwszy andrychowski cmentarz? Nie. Drugi? Nie. Trzeci? Nie. To jest czwarty cmentarz, na którym chowani są andrychowianie, ale w naszej opowieści dowiecie się, który był pierwszy, który drugi, który trzeci, a który właśnie kiedy został założony, na którym teraz obecnie jesteśmy. Jesteśmy przy nagrobku Franciszka Zahradnika, który był członkiem Rady Miasta i pełnił różnorodne funkcje też społeczne i właściwie od tego nagrobka wszystko się zaczęło, dlatego że opiekująca się tutaj nagrobkami swojej rodziny pani Aurelia Mikołajko, taka przedwojenna harcerka seniorka, utrzymująca właśnie kontakt z hufcem andrychowskich harcerzy, ona nam zwróciła uwagę, że właśnie opiekuje się tym grobem. Tutaj cała ta część górna była zepsuta, uszkodzona, ona sobie gdzieś tutaj leżała. No i ona tak właśnie zwróciła się do nas, że może by coś zrobić z tym faktem, przeprowadzić jakąś zbiórkę i w jakiś sposób naprawić ten nagrobek, bo rzeczywiście jest piękny. I kiedy okazało się, że przyjechała tutaj pani konserwator kamienia i zaczęła badać ten odcięty, zepsuty tutaj leżący gdzieś poniżej właśnie krzyż z takim krucyfiksem, to jest krucyfiks z taką piękną dekoracją z kwiatami, dekoracja secesyjna, i ona odkryła, że to jest w ogóle materiał, o którym ona się tylko uczyła na jakichś specjalistycznych konferencjach, nie widziała go nigdy na żywo, ponieważ jest to bardzo unikatowy materiał, w którym zawarte są muszle. No i ten nagrobek rzeczywiście został wyremontowany za pieniądze z kwest, osadzony, odczyszczony. Tutaj zostały naprawione literki, żeby był bardziej czytelny, bo te napisy praktycznie były już niewidoczne. No i do dzisiaj nam tutaj, że tak powiem, służy. To tutaj chciałam jeszcze pokazać, że każdy nagrobek, który jest poddawany renowacji, on jest traktowany takimi specjalnymi roztworami chemicznymi. Nazywa się to wzmocnienia strukturalne. I chodzi o to, żeby kruszące się takie właśnie bloki piaskowca czy innych materiałów kamiennych, żeby wzmocnić je tak wewnętrznie, czyli ta chemia działa po prostu na całą strukturę tego kamienia. I rzeczywiście ta renowacja była przeprowadzana jakieś 12 lat temu, albo 15 nawet, i tutaj nic się nie sypie, jakby całe, wszystko to, co tutaj zostało wzmocnione, to jakby nadal no, jest takie, jak powinno być. Tutaj jesteśmy przed nagrobkiem Franciszka Ksawerego Homme, który był właśnie CK radcą Sądu Krajowego, pracował jako prawnik. I ten nagrobek też został odnowiony za pieniądze z Kwest. Natomiast po przeciwnej stronie zobaczymy nagrobek rodziny Malców, doktora Jana Malca i Malwiny z Zazulów Malcowej. To jest nagrobek Jana Malca i jego żony Malwiny z Zazulów Malcowej. Jan Malec pochodził z Polanki Wielkiej, również był doktorem praw. I pan Homme i pan Malec pracowali w sądzie powiatowym w Andrychowie, w sądzie grodzkim. Natomiast Malec był założycielem i prezesem Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Andrychowie, ale też sekretarzem takiego stowarzyszenia katolickiego Ochronka, który działał w Andrychowie. I kiedy właśnie dokonywaliśmy tutaj renowacji tego nagrobka doktora Jana Malca, to właśnie też świętowaliśmy rocznicę założenia Sokoła, tego Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Andrychowie. Jesteśmy tutaj przed nagrobkiem Tadeusza Wolfa, który jest też zawsze sprzątany tutaj przez młodzież andrychowską z Liceum Ogólnokształcącego w Andrychowie oraz Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Andrychowie. W tym sprzątaniu, w porządkowaniu grobów pomagają nam też uczniowie z Zakładu Doskonalenia Zawodowego Oddział w Andrychowie. I Tadeusz Wolf jest to patron Andrychowskiej ulicy, jest ulica Wolfa w Andrychowie. Był nauczycielem, dyrektorem, działaczem Związku Nauczycielstwa Polskiego i jako jeden z 9 nauczycieli andrychowskich podczas wojny został aresztowany, został wywieziony do obozu w Dachau, a po zwolnieniu działał w konspiracji Armii Krajowej i nosił pseudonim Ryś. Działał w tej konspiracji, w tym tutaj lokalnym oddziale Armii Krajowej, wspólnie z doktorem Apolinarem Wietrznym, czyli z bratem tego najsłynniejszego burmistrza, jakiego Andrychów miał w swojej historii. Po wojnie działał w Radzie Narodowej w Andrychowie, był sekretarzem Zarządu Miejskiego, obywatelskim sędzią i był jedną z osób, która organizowała kształcenie zawodowe w Andrychowie, które odbywało się przy zakładach przemysłu bawełnianego, czyli to był taki zaczątek tak zwanej bawełnianki, szkoły, która właśnie była podległa AZPB. Działał i kierował też Towarzystwem Przyjaciół Dzieci. Z tego towarzystwa narodziła się Szkoła Podstawowa nr 3.
I to jest osoba, z którą wiążą się też losy pomnika grunwaldzkiego w Andrychowie, dlatego że podczas wojny Niemcy kazali Polakom, andrychowianom ten pomnik właśnie rozebrać. Pomnik grunwaldzki stanął w 500. rocznicę zwycięstwa Polski pod Grunwaldem. Odbywało się to oczywiście, kiedy Polski nie było na mapach, czyli w 1914 roku. I Wolf podczas wojny musiał jako andrychowianin zlikwidować ten pomnik. A obiecał sobie, że jak przeżyje wojnę, to dokona tego, aby ten pomnik z powrotem wrócił na swoje miejsce, czyli właśnie w latach 60. Był inicjatorem odbudowy pomnika grunwaldzkiego. Jesteśmy przy grobie Wandy Malickiej, który również został naprawiony dzięki właśnie działaniom Towarzystwa Miłośników Andrychowa i Kweście. Bardzo pomagał nam podczas tych prac również radny Jan Żydek. Cała ta część górna tutaj nagrobka niestety była przewrócona. Wanda Malicka jest patronką Andrychowskiej ulicy, nauczycielką, pracowała ponad 43 lata chyba w zawodzie, o ile dobrze pamiętam, i z tego co mi wiadomo 30 lat w Andrychowie. Prowadziła tajne nauczanie podczas wojny, była poetką, jest to osoba, która związała się z Andrychowem, urodziła się we Lwowie, spędziła tutaj całe swoje życie i pisała różnego rodzaju właśnie poezję, legendy tutaj dotyczące okolic Andrychowa, na przykład legendę o Złotej Górce. I jej prace były publikowane w pismach młodzieżowych, dziecięcych, na przykład w Płomyku, w Płomyczku, ale też w innych gazetach, które ukazywały się po wojnie dla dorosłych i dla dzieci. To nie jest grób, którą opiekuje się Towarzystwo Miłośników Andrychowa, ale pochowany jest Stanisław Lenartowicz, nauczyciel. Jest ulica Lenartowicza, to jest właśnie od tej osoby. Postać ta była nauczycielem w szkole męskiej, potem jej dyrektorem, czyli był dyrektorem szkoły podstawowej numer 1. Bardzo znana postać w Andrychowie. Nauczyciel na emeryturze był też bibliotekarzem w technikum, był działaczem społecznym w czytelni, w Związku Nauczycielstwa Polskiego, w Ochotniczej Straży Pożarnej, w ZHP, był aktorem amatorem, śpiewał w chórze, właśnie działał jako bibliotekarz w czytelni, był też żołnierzem powołanym do 12 Pułku Piechoty, przebywał w Oflagu i w czasie wyzwalania obozu został ciężko ranny. Po wojnie był takim znanym działaczem społecznym, radnym Rady Miejskiej i wielu mieszkańców Andrychowa pamięta go jako nauczyciela wychowawcę. Figura Smutnego Anioła jest to najpiękniejsza rzeźba grobowa na cmentarzu w Andrychowie. Była to pierwsza rzeźba, pierwszy nagrobek, który towarzystwo odnowiło. Krzyż poczekał, ten odłamany z piękną dekoracją secesyjną, natomiast w pierwszej kolejności pani konserwator poleciła zająć się właśnie tą unikatową na cmentarzu w Andrychowie rzeźbą. Halinka Kuśnierzewska to jest dziewczynka, tutaj mamy napisane, że zmarła w 15 wiośnie życia i była to wnuczka Alfreda Pukalskiego, który był burmistrzem miasta. I Ta rzeźba nie posiadała stóp, nie posiadała części palcy w dłoniach, nie posiadała części skrzydeł, więc też można zobaczyć, że rzeczywiście wszystkie te detale rzeźbiarskie zostały tutaj odtworzone, nagrobek został zabezpieczony. No i dzisiaj cieszy oko, myślę, że po ponownym też odczyszczeniu, bo tutaj chciałam zaznaczyć, że te nagrobki, na te nagrobki działają różnego rodzaju pyły, liście, to co tutaj nad nami, prawda, rośnie, więc to też można zauważyć też innego rodzaju kamień i w jaki sposób on się zachowuje po kilku latach, kiedy właśnie nie jest czyszczony. Natomiast my tych nagrobków nie możemy czyścić co rok, ponieważ one właśnie są wzmocnione strukturalnie, są pokryte takim specjalnym preparatem. Natomiast po 5 latach dokonuje się takiego czyszczenia, piaskowania specjalną maszyną i właśnie to jest ten czas, aby dokonać jakby ponownego odczyszczenia tego kamienia. Natomiast nagrobek jest odrestaurowany, wzmocniony i będzie czekał na ponowne odczyszczenie. Tutaj tak się złożyło, że również pochowana jest dziewczynka Maria z Zielińskich, przeżyła 13 lat. Jest to drugi anioł na cmentarzu w Andrychowie, odrestaurowany przez Towarzystwo Miłośników Andrychowa dzięki datkom, które Państwo wrzucili do puszek w dniu 1 listopada. Ten anioł, jak powiedziała pani konserwator, wyszedł z lokalnej pracowni kamieniarskiej, czyli nie został zamówiony gdzieś daleko u słynnych kamieniarzy bielskich, krakowskich, cieszyńskich czy jakichś śląskich, tak jak na przykład anioł Halinki Kuśnierzewskiej, tylko tutaj jakiś lokalny kamieniarz uczynił tę rzeźbę. Ona ma takie charakterystyczne cechy takiej rzeźby ludowej. Natomiast nie znaleźliśmy żadnych informacji na ten temat, kto był tym kamieniarzem, jakie inne nagrobki wykonał tutaj w okolicy. I też chciałam zwrócić uwagę, że gdybyście Państwo podeszli sobie do tego nagrobka, to on jest właśnie bardzo ładnie wzmocniony strukturalnie, nic się tutaj nie sypie. Całe skrzydła właściwie zostały odrestaurowane, tutaj dłonie były też popękane, więc zostały one naprawione. No i całość została właśnie od dołu, od cokołu, poprzez te wszystkie elementy tutaj w kolejności od dołu do góry zostały one poddane gruntownej konserwacji w pracowni kamieniarskiej. Tutaj kolejny nagrobek odrestaurowany dzięki hojności mieszkańców miasta i gminy Andrychowa. Dzięki kweście przeprowadzonej 1 listopada. Jest to rodzina Piwowarczyków. Pochowani są tutaj Antonina i Maciej Piwowarczyk, którzy zajmowali się handlem, kupiectwem. Ciekawe materiały o rodzinie Piwowarczyków można też znaleźć w Nowinach Andrychowskich, także tutaj polecam uwadze. Tutaj kolejny nagrobek słupowy Jadwigi Anteckiej, odrestaurowany za pieniądze z kwesty. Rzadko takie się zdarzają obecnie na cmentarzach. Ma taką też piękną tutaj dekorację rzeźbiarską oraz unikatową na cmentarzu andrychowskim.
Tutaj mamy taki medalion, zobaczcie, z twarzą Chrystusa, koroną cierniową udekorowanego. I to jest medalion wykonany z ceramiki, z porcelany jakby, może nie z porcelany, ale z ceramiki. I dawniej na cmentarzach były nagrobki zwieńczone krucyfiksami, krzyżami. Zaraz też podejdziemy do takiego nagrobka. I bardzo mało zachowało się tych krucyfiksów, które są właśnie z tego materiału takiego porcelanowego wykonane. Ten nagrobek w całości był zdemontowany, czyli górna część, środkowa, cokół i ta podstawa cokoła. Był przewieziony do pracowni konserwatorskiej na Śląsk i po pół roku wrócił, został tutaj z powrotem osadzony. No i też na zdjęciach, które Towarzystwo Miłośników Andrychowa przechowuje, widać, jaki był stan tego nagrobka, jak on się łuszczył, jak on się sypał w rękach po przejechaniu ręką, więc bardzo dobra robota kamieniarska, do dzisiaj się nic nie dzieje i dziękujemy Państwu za datki. Tutaj nagrobek Marcelego i Marii Beranków z dziećmi, jak jest napisane. Marceli Beranek był osobą, która działała w Radzie Miasta Andrychowa, był wiceburmistrzem i ten nagrobek również został odrestaurowany za pieniądze z Kwest. I tutaj jest przykład, o którym mówiliśmy wcześniej. Na krucyfiksie jest Chrystus oraz taka tabliczka z napisem INRI. Właśnie wykonane są te elementy z ceramiki, co jest już rzadkością na cmentarzach. Jesteśmy przy płycie nagrobnej doktora Irmana, który jest pochowany tutaj wraz z synami Otto i Karlem. Tutaj są napisy właśnie świadczące o tym. Jest też napis, który mówi, że doktor Irman był cesarsko-królewskim lekarzem. Dlaczego tutaj został pochowany, co tutaj robił, tego <laughs> nie udało się ustalić niestety. Natomiast jest to najstarszy odnaleziony na cmentarzu grób, czy miejsce pochówku. Starsze takie płyty nagrobne znajdują się w kaplicy Koświckich, w kryptach, natomiast tutaj to jest najstarszy odnaleziony. Tutaj jesteśmy też przy takim nagrobku niewielkich rozmiarów, odrestaurowanym za pieniądze z kwest prowadzonej 1 listopada. Ten nagrobek, może tutaj pokażę, został odrestaurowany ze względu na tą rzeźbiarską figurę Chrystusa. Tutaj pani konserwator nam poleciła, że ze względu na to, jakie pozostałe nagrobki na cmentarzu andrychowskim, jest to jedna z najbardziej unikalnych form grobowych i wartych właśnie zachowania. Troszkę zostały pogłębione napisy, całość została wzmocniona. No i tutaj jest taka tablica, dzięki hojności mieszkańców miasta i gminy, staraniem Towarzystwa Miłośników przeprowadzono właśnie tę konserwację. Jesteśmy tutaj pod rzeźbą Chrystusa, która to rzeźba jest na miejscu pochówku Stanisława Jaworskiego oraz jego rodziny. Tutaj widzimy od przodu tablicę, ale te tablice są też z lewej tutaj i z prawej strony.
Pochowana jest to rodzina Jaworskich. Stanisław Jaworski był radnym miejskim, ale też najbardziej znanym w Andrychowie kapelusznikiem. Jesteśmy przy grobie Ferdynanda Pachla, to jest grób, którym opiekuje się rodzina Pachlów, ale ponieważ opowiadaliśmy o patronach andrychowskich ulic, to chciałabym tutaj zatrzymać się jeszcze przy tym grobie i wspomnieć, że Pachel przyjechał do Andrychowa, był nauczycielem, dyrektorem szkół, wychowawcą wielu pokoleń młodzieży, ale też bardzo wielkim społecznikiem, działaczem społecznym Ochotniczej Straży Pożarnej. Działał w ZNP, działał w Czytelni Miejskiej, był skarbnikiem w Ochotniczej Straży Pożarnej, oczywiście radnym miejskim, samorządowym, świetnym mówcą, gorącym patriotą, honorowym obywatelem miasta Andrychowa. W Informatorze Skawińskim można znaleźć te artykuły o Ferdynandzie Pachlu w internecie. Kaplica grobowa rodziny Horunterów i Chlebowskich. Ona została zaprojektowana przez taką też ikoniczną postać, jeżeli chodzi o architekta naszych okolic, to znaczy przez Karola Korna. Korn był architektem na przykład synagogi w Bielsku-Białej, synagogi w Andrychowie, no generalnie takich bardzo wielu znanych obiektów użyteczności publicznej od Cieszyna, Śląska, Bielska aż po Wadowice. Właśnie Korn był z Wadowic. I zaprojektował tę kaplicę na zlecenie Jana Horuntera, czyli pierwszego andrychowskiego poczmistrza. Jego córka, tutaj jest jej tablica nagrobna, Otylia z Horunterów Chlebowska, była też kobietą pracującą na poczcie w Andrychowie i tam poznała Antoniego Chlebowskiego, również wykształconego w tym kierunku. Ożenili się ze sobą i to też jest taka ciekawostka, że Otylia z Horunterów Chlebowska była pierwszą kobietą zasiadającą w Radzie Miejskiej no, po takiej zmianie społecznej, gdzie kobiety właśnie mogły już pełnić tego typu funkcje. Horunterowie i Chlebowscy zapisali się nie tylko jako poczmistrze, ale właśnie Antoni Chlebowski był człowiekiem, który był bardzo zaangażowany w czytelnię miejską, czytelnię mieszczańską tak zwaną. Był też dyrektorem i przewodniczącym Stowarzyszenia Oszczędności Pożyczek w Andrychowie, czyli tego zawiązku Banku Spółdzielczego w Andrychowie. Był członkiem Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, kasjerem gminnym, radnym, później też po śmierci swojego teścia naczelnikiem Andrychowskiej Poczty, był prezesem i honorowym członkiem Katolickiego Stowarzyszenia Ochronka i po śmierci swojej pierwszej żony ożenił się ponownie z Agnieszką z Orkiszów, która jest również pochowana razem z rodziną Agnieszki tutaj właśnie w kryptach tej kaplicy. Jest to jedyny taki obiekt obok kaplicy Koświckich na naszym cmentarzu. I towarzystwo podjęło się takiej niełatwej roli właśnie dokonania konserwacji tej formy nagrobnej. No i tutaj od kilku lat kwestujemy na to, żeby zdobyć całą sumę potrzebną do wykonania odwodnienia, do wykonania dachu, do wykonania prac zewnętrznych, wewnętrznych w tej kaplicy.
Pewnym kłopotem, na który tutaj napotkaliśmy, to jest odwzorowanie takich rzygaczy, które tutaj były zamontowane w dachu. No i dopóki po prostu nie będziemy mieli tych czterech form rzygaczy, czyli takich rodzaju takich ozdobnych rynien, to nie będziemy mogli dokonać nowego poszycia dachowego, nie będziemy mogli położyć tego poszycia dachowego. No i zobaczymy, jak te prace pójdą. Jesteśmy jednak pełni nadziei, że uda nam się przeprowadzić tę renowację. Cmentarz Andrychowski przy ulicy Beskidzkiej, to tak ponumerowałam, że jest czwartym cmentarzem andrychowskim. Natomiast w kolejności pierwszy cmentarz, jak to dawniej bywało, znajdował się wokół kościoła, czyli naokoło kościoła Świętego Macieja ciągnął się cmentarz, który był otoczony parkanem, potem ten parkan został rozebrany. Później na terenie tego cmentarza posadzono drzewa i założono sad owocowy, drzew owocowych, a no, jak wiemy obecnie znajduje się tam parking i w centralnej części tego parkingu, możecie Państwo sami zobaczyć, znajduje się pochówek hrabiego Bobrowskiego, jego żony Róży oraz jego mamy. Natomiast drugim cmentarzem andrychowskim był cmentarz znajdujący się na stoku Pańskiej Góry. To był tak zwany cmentarz choleryczny, który niestety bardzo szybko się zapełnił i zaczęto szukać miejsca pod nowy cmentarz. W międzyczasie jeszcze założono cmentarz żydowski, który był przy wylocie obecnej ulicy właśnie Żwirki i Wigury. To był jeden z najstarszych cmentarzy żydowskich w okolicy, więc tutaj też byli właśnie chowani Żydzi z okolicznych miejscowości. Cmentarz przy ulicy Beskidzkiej jest więc czwartym cmentarzem, a jak wiadomo, władze miasta starają się o to, aby zorganizować nowe miejsce pochówku Andrychowian i prawdopodobnie będzie to miejsce przy Białej Drodze.